Jak dla mnie to połączenie marketingu i rolnictwa, no świetna sprawa.
Ta trzecia edycja była na pewno bardzo fajna, w szczególności pod kątem osób, które występowały, ilości przykładów z marketingu, z agromarketingu, osób, które wystąpiły, więc liczę i czekam na czwartą edycję.
Cześć, za nami druga, nie, trzecia edycja Agroconu. Słuchajcie, to były bardzo mięsiste, jeżeli tak to mogę nazwać, 2 dni. Mnóstwo spotkań, ciekawe dyskusje. Serdecznie zapraszam Was na kolejną edycję, a tą oficjalnie zamykamy. Dzięki wszystkim, którzy byli z nami.